Z racji tego, że jesteśmy na evencie show biznesowym, jestem ciekawa, w czym wypada, a w czym nie wypada przyjść na taki event. Pani okiem.
Dokładnie należy się ubrać tak, jak jest określone na zaproszeniu. A tutaj na zaproszeniu była informacja różowy kolor. I dlatego wybrałam się akurat w sukience w kolorze fuksji. To jest jakiś odcień różu, mocnego różu.
A jeżeli nie ma napisane na zaproszeniu, jaki jest dress code, to co wtedy?
Bardzo prosta informacja płynie z takiego zaproszenia, że powinniśmy się ubrać wizytowo. I teraz co to oznacza? To oznacza coś innego na dzień. I teraz patrzymy na zaproszenie, o której zaczyna się impreza. Jeżeli ona jest wieczorem, to będzie po prostu strój wizytowy na wieczór. Nie mylić z wieczorowym, czyli nie powinno być tutaj długich sukien, balowych sukien, bo to już jest inny szczebel dress code'u. To ma być strój wizytowy, czyli albo sukienka, albo jakieś spodnium. No i to wszystko. A różnica między tym strojem dziennym, wizytowym, a wieczorowym dla kobiety polega na tym, że wieczorem można sobie pozwolić na jakieś błyskotki, czyli na przykład na kolczyki, które się mienią, prawda? Natomiast w ciągu dnia tego nie powinno być.
A jeżeli chodzi o strój gościa weselnego, czego unikamy na 100%?
Strój gościa weselnego, nie mogę powiedzieć na 100%, ponieważ znowu to wynika z zaproszenia. I od gospodarzy, od organizatorów wesela będzie zależało to, jak się ubierzemy. Dlatego też powinno to być na zaproszeniu. Jeśli chodzi o śluby i wesela, to duży dylemat mają kobiety, mężczyźni też, dlatego że na ślub wybieramy się w innym stroju. Tutaj powinien być zupełnie inny strój niż ten, który jest wieczorem. Natomiast to, co się spotyka, to często widzi się, że kobiety są w długich sukniach w kościele czy w urzędzie wtedy, kiedy zawierany jest związek małżeński. Natomiast to jest strój dzienny, czyli w tym stroju dziennym nie ma długich sukien. Tutaj powinna być po prostu sukienka za kolano. Natomiast dopiero wieczorem można się przebrać, ale pod warunkiem, że na zaproszeniu będzie informacja black tie, czyli wtedy, kiedy mężczyźni byliby poubierani w smokingi, w czarne muchy, w lakierki, no i wtedy kobieta może wystąpić w długiej wieczorowej sukni. Natomiast jeżeli nie ma takiej informacji strój wieczorowy albo black tie, no to wtedy przychodzimy po prostu w stroju wizytowym, czyli też pozostaje ta sama sukienka, czyli też nie powinno być w sumie dylematu, w co się ubrać, bo mogę być w tym samym stroju i podczas uroczystości, jak i na weselu.
Dylemat jest jeszcze nad zawartością koperty i to jest odwieczne pytanie, ile wypada dać w kopercie parze młodej?
Ja zawsze tak patrzę na widełki, no bo oczywiście tutaj są bardzo o dużej rozpiętości widełki, ile możemy włożyć do koperty. To też zależy od tego, jaka jest bliskość pokrewieństwa. Często też rodzice chrzestni dają większe prezenty, po prostu więcej <laughs> pieniędzy. Natomiast minimum, czyli ta dolna kwota, to jest tyle, ile mniej więcej na jedną osobę będzie wynosił koszt przygotowania wesela. Natomiast to się tak określa tym talerzykiem, prawda? Natomiast to jest absolutne minimum. I teraz w drugą stronę, co może być tą graniczną kwotą? Bo można by powiedzieć, że nie ma takowej, ale jednak jest, ponieważ wśród ludzi, jeżeli człowiek jest dobrze wychowany, powinno być coś takiego jak, powinna funkcjonować reguła wzajemności. Czyli jeżeli ja dostaję bardzo bogaty prezent, no to w jakiś sposób powinnam się poczuć zobowiązana i potem w przyszłości, jeżeli ja będę uczestniczyła w podobnym wydarzeniu, powinnam się zrewanżować.
Bardzo trafne wnioski, jak zwykle zresztą, Pani Ireno. Ja jeszcze przejdę do przemian w showbiznesie. Co Pani sądzi o przemianie wizerunkowej i nie tylko Małgorzaty Rozenek-Majdan od czasu projektu Lady do teraz?
Oj, to jest dla mnie trudne pytanie, a może trudna odpowiedź, ponieważ ja nie śledzę koleżanki. Ostatnio mąż mi pokazał jakieś zdjęcie chyba na grzybach i
O, to jest takie memiczne zdjęcie, takie zabawne.
aha, okej, i była w przepięknym płaszczyku białym, ja bardzo lubię biały kolor i wyglądała świetnie.
Czyli tak naprawdę nie mają Panie kontaktu.
Tak, zero kontaktu.
A czy jest Pani szkoda, że nie ma już projektu Lady na antenie?
To ja zrezygnowałam z projektu Lady, więc trudno tutaj mówić, że szkoda, chociaż nie, nie trudno, szkoda mi. Tak, mimo że...
Chodzi mi o sam format. Czy brakuje tego po prostu w ramówce?
Tak, tak. Bardzo lubiłam ten projekt i bardzo podobała mi się misja, bo uważam, że to był jednak taki program misyjny. Dziewczyny naprawdę niektóre dużo uzyskały dzięki tej nauce, jaką dostały podczas nagrywania, podczas tych wszystkich kolacji, podczas wszystkich szkoleń, które prowadziłyśmy. I to, co widz widział już w tych 40 kilku minutach, to była tylko taka namiastka tego, co dziewczyny naprawdę dostały, a dostały bardzo dużo.
Panie przeżywały.
Tak. Także no, ten program pokazywał, że można się zmienić. Ja do dzisiaj o tym mówię, kiedy prowadzę zajęcia, czy to ze studentami, czy na podyplomówkach, czy na MBA-ach. Zawsze mówię, że w każdym momencie można się zmienić, tylko trzeba chcieć.